Serdecznie witam. Miałem być dzisiaj na grzybach. Oczywiście grzyby są tutaj w tej miseczce. Wczorajsze przepiękne prawdziwki, które znalazłem w otoku. No i niestety aura taka, że do teraz pada od rana. Grzybiarz może chodzić na grzyby, ale zrezygnowałem. Może jeszcze będzie jutro jakaś tam pogoda, to odwiedzę Krępnicę lub jakiś tam jeszcze las. Oby nie było zimno. Jeszcze jakieś papryczki w ogrodzie się znalazły. Dzisiejszy film <laughs> zatytułuję Facet w kuchni. No, facet ze mnie, jaki facet, no. Zawód wyuczony to kucharz. Kucharz garmażer. To z czego bardziej się uczyłem robić, gotować i robić ciasta. No tutaj mamy przygotowany chleb, zakwas już cały wylany, zaraz będę dokarmiał. Postanowiliśmy z żoną, że zrobimy, czyli ja zrobię krokiety, żona zrobiła barszcz, jeszcze buraki się zetrze. Barszczyk już tutaj gotowy. Ja za moment będę zajmował się pieczeniem naleśników. Tu w takim mikserze sobie ładnie ciasto naleśnikowe rozrabiam. Także facet może też ogarnąć kuchnię. Jaką kuchnię każdy ma, taką ma. Ja mam taką. Więc będę starał się zrobić te krokiety z mięsem będą. Czyli wegetarianie no, mogą z przepisu skorzystać, ale mogą pominąć mięso. Będzie też troszkę kiszonej kapusty, także będą z mięsem, z grzybami, oczywiście prawdziwkami i parę podgrzybków tu było i chyba ze 3 kozaki. Także taka miska spora grzybów. Tu nie mylić, to nie jest ciasto na naleśniki, to jest chlebek na zakwasie, zaraz będzie wrzucany do rośnięcia, bo poprzedni już został zjedzony. No, także o postępach prac będę informował dalej. No, chwilę później sceneria się zmieniła. Miska po cieście pusta, zakwas dokarmiony, żeby kolejny chlebek sobie na przyszłość rósł. No tutaj foremka wypełniona, zaraz leci na kaloryferek, żeby chlebek urósł. Warzywa z barszczu przygotowane do starcia, jeszcze są za ciepłe. Cebula jeszcze będzie jedna cała, troszkę czosnku będzie, oczywiście kapusta i tu dla mięsożerców zmielone pół kilo boczku i kilogram zmielonej szynki bez kości. Także 1,5 kilo mięsa, tyle kapuchy i tyle grzybów. Do tego jeszcze przyprawy, jak i co pokażę później. Oczywiście starte kolorowe warzywa. Kolor zmieniły od buraków.
Dobra, to bierzemy się dalej do roboty. Jak co, będę informował co i jak. Chciałbym jeszcze, bo sobie przypomniałem, podziękować wspierającym, bo tacy już się pokazali na moim kanale. Na przykład pewna Karina C. Dziękuję za wsparcie mojego kanału. Lata wstecz w Wielkiej Brytanii zakupiliśmy takie urządzenie do miksowania 4 razy po pół litra i wyszło ciasto. Konsystencja to jest moja, taka mniej więcej trafiona. Może troszkę za rzadkie, ale zobaczymy, jak się to będzie piekło. Raczej będzie trafione. 4 jajka, trochę soli, litr mleka. A mąki trudno mi określić, bo 4 wielkie kopiate łychy szło na pół litra. <clears throat> Patelnia, na której będę smażył, tylko na pierwszego naleśnika daję odrobinę tłuszczu. Wszystkie kolejne lecą bez tłuszczu. Takiej jakiejś firmy kupiłem 30 parę lat temu. Używam dalej. Nie będę reklamował, ale sprawdziło się urządzonko. Także najpierw zajmę się naleśnikami, farsz później. W międzyczasie z buraczków, które były dane do barszczu, żona zrobiła taką internetową, w zasadzie nie wiem jak to nazwać, surówkę, sałatkę. Takie coś do wszystkiego, zdrowe przede wszystkim. Wędzony ser, jedno kółko, takie półkilowe kółeczko. Kilka tych buraków, co zostało. Orzechy laskowe pokrojone drobno. Cebulka, to znaczy szczypiorek i trochę cebulki, z tego co spamiętałem, i przyprawy, i oczywiście oliwa z oliwek. No i taka suróweczka, taka przystawka, żeby uatrakcyjnić jakby jakąkolwiek potrawę. Może być do obiadu nawet, albo do kolacji, jak to tam woli. Zobaczymy, co się dzieje z pierwszym naleśnikiem. Mówiłem, że na pierwszego leci, już sobie ładnie lata. Na pierwszego był dany tłuszcz, na kolejny już nie będzie trzeba. Do ostatniego naleśnika będą się piekły bez udziału tłuszczu. Oczywiście używam najbardziej pożądany według mnie tłuszcz, czyli smalec. Chciałbym pokazać postęp prac. Kapustę oczywiście trzeba trochę rozdrobnić, posiekać. Już tak wygląda posiekana, tak normalnie. Cebulka, warzywa jeszcze ciepłe, więc za moment będę je tarł. No resztę czeka. Naleśników już kilka zostało upieczonych.
Tak to wygląda na patelni. Jak się naleśnik odklei, normalnie przerzucamy. Można sobie pomóc <laughs> widelczykiem. Naprawdę nie trzeba dawać żadnego tłuszczu. Na tej patelni piecze się wszystko bez pomocy tłuszczu. Czas sobie leci, postępy widać. Czosnek z cebulką, ładnie wszystko posiekane, przygotowane do podpieczenia. Warzywa starte, kapusta pokrojona, grzyby przygotowane, tylko się zastanawiam, czy drobniej to nie pokroić, bo w krokietach będzie źle to zawijać. Chyba to drobniej pokroję. No mięso jeszcze nie ruszone, póki się naleśniki smażą. Dodam jeszcze żółtego sera, jak będę to wszystko mieszał. Jakie zastosuję przyprawy? Słodką paprykę, pieprz cayenne, gałkę muszkatołową, pieprz czarny, kminek cały i pieprz ziołowy. Także takie przyprawki ja do tych krokietów użyję. Co tu się dzieje na patelni? No, tak jak wcześniej mówiłem, teraz mam zajętą jedną rękę, ale to się smaży bez udziału tłuszczu. Tak jak to było widać, naleśniki się ładnie okręcają na tej patelni. Także kiedyś warto było wydać majątek, żeby używać tych naczyń do dzisiaj. No i tak to też jest z tej stali 1810. No już widzę, że połowa poszła. Co pomyślałem, to wdrożyłem w czyn. Kroję na drobniejszą kosteczkę te prawdziwki. No prześliczne były, jak się je brało, ale właśnie, właśnie tak one później kończą. Grunt, że nie były robaczywe. Te właśnie z otoku, z tych liściastych drzew. I tak jak mówiłem, obieram, kroję to na drobniejsze części. Jeszcze wspomnę co do mięsa. Najczęściej ja robię krokieta z kurczaka. Rozgotowuję go w barszczu całego, caluśki po prostu, aż kości zaczną odchodzić i później te mięso wyławiam i mielę w takim jakby mikserze.
I dodaję po prostu do krokietów, mieszam to później właśnie z kapustą, z cebulą czy tam grzybami. Grzyby najczęściej stosuję suszone, ale że mam okazję dzisiaj wykorzystać te, które się nazbierało, więc sprawdzimy, jak smakują grzyby takie normalnie, świeżutkie. Wspomnę jeszcze o grzybach mrożonych, których tutaj pokazywałem wcześniej. Jest cała lodówa. Już był sos z takiej paczki robiony. Niczym nie ustępują w smaku. Niczym nie ustępują w smaku grzybom suszonym, czy właśnie takim świeżym. Byłem nawet w szoku, że tak dobry ten sos wyszedł z tych grzybów mrożonych. Także jeśli w komentarzach piszecie, że mrożonka to B, to jest nieprawda. To jest jeden ze sposobów konserwowania żywności i to jeden z lepszych. No, naleśniki jeszcze mi się nie skończyły. Nie wiem, ile ich tutaj mam, 20, może więcej. Jeszcze tylko wspomnę o naleśnikach. Ta pierwsza strona zawsze jest bardziej taka rumiana i na nią kładziemy farsz. Dlatego, że ta bardziej blada strona będzie jeszcze opiekana. Najczęściej w jajku i w bułce tartej. I tu jeszcze temperatura przyjdzie, to jeszcze od środka się to trochę zrumieni. Ale tak to wygląda, że jedna strona jest taka bardziej upieczona i tu nakładamy farsz. Ciężko mi wyczuć, ile tych naleśników jest, no ale 25 chyba tutaj będzie, bo tak mniej więcej wychodzi, między 25 a 30 sztuk z tych 2 litrów ciasta. No i zacząłem podpiekać najpierw mięso, bo to będzie jakby w trzech etapach i dopiero wszystko będzie mieszane w osobnej misce. Farszu będzie zdecydowanie za dużo na te naleśniki, ale wykorzystuję go dzień później na jakieś inne rzeczy. No i końcówka. Naleśniczki gotowe, jak widzieliście wcześniej. Cebulka, czosnek i grzyby właśnie dopiekają się. Mięso, kapusta i warzywa tutaj. No i ser został na koniec. Także jeszcze chwilę, ale chyba zawijał będę jutro, bo już nie mam siły dzisiaj. Także zostaje to tak, jak tutaj widzicie.
Więc mamy 18:40, siedzę tu chyba 4 godziny, aż mi się śmiać chce. Jeszcze został ser, ale to wszystko tutaj paruje. Także farsz jest gotowy, jeszcze zawijanie, smażenie. Także jak ktoś się chce podjąć robienia krokietów, życzę powodzenia, ale jest to żmudna robota. Na wesela się opłaci, ale tak w domu to nie każdej gospodyni w śmiech robić te krokiety. No ja lubię akurat je jeść, dlatego je zrobiłem. Żona zrobiła barszcz, także trzeba współdziałać. No i na koniec, jak to mówią, nikt nie lubi poniedziałków. Ja mam urlop, pogoda beznadziejna, w ogóle paskudna, nie byłem dzisiaj na grzybach. No i wyrwano mi jeden dzień z moich grzybów. Więc to, co tu widzicie, to jest jakby połowa roboty. Mówią większa połowa, co jest nieprawdą, bo połowy są równe, ale większa część roboty już za mną. Farsz gotowy, naleśniki gotowe, barszcz gotowy, żona zrobiła. A i kwestia zawijania, dosmażania i tak dalej, to będzie w drugiej części. Więc dziękuję za wytrzymałość, za to, <laughs> że żeście dotrwali do tego momentu, bo mi się naprawdę wesoło zrobiło z tego, co w ogóle pokazuję. No jestem kucharzem zawodu, no staram się jak mogę, żeby troszkę wam pokazać co i jak z tymi krokietami. Więc miłego oglądania. Jeśli chcecie, subskrybujcie. Nie tylko grzyby się liczą, życie to jeszcze wiele innych rzeczy. Także życzę wszystkim zdróweczka i do następnego. No niejako zostałem zobligowany, by przynajmniej pozawijać te moje krokiety. Pożegnałem was, ale no wolałem już to mieć za sobą, więc na dole jest 14, 16, 18. Tutaj w tej foremce jest 20 sztuk. Nie wiem, bo to tak wygląda, że 10 jeszcze będzie. Zużyte dopiero połowa farszu, więc farsz jeszcze nam zostaje. Można zrobić z tego cokolwiek, jakąś tam pitę, czy powiedzmy pierogi. Można zużyć ten farsz do czegokolwiek. Tak wygląda zawijanie. Pokażę <clears throat> etapy tego zawijania, bo są ważne. Jak jeśli nałożymy farsz, co robimy dalej?
No, staramy się złożyć w taką kopertę, tak lekko w taką piramidkę jakby i wtedy zawijamy. Wtedy te końce zawsze wyjdą nam odpowiednio i wtedy wyjdą właśnie o takie zawijasy. Więc robimy w taki sposób i od tej szerszej strony zawijamy do końca i cały farsz zostanie w środku. No i teraz możemy powiedzieć, że mamy finito. 19:15 dochodzi. 1/3 farszu mi została. Żaden problem. Żona powiedziała, że zrobimy z tego mielone. Także większość jest to mięso mielone. Doda się tu odpowiednie składniki i uformuje się z tego fajne kotleciki mielone. Ile wyszło krokietów? Na dolnej warstwie 14. Razem wszystkie policzyłem, wyszło 27. Jednego naleśnika ktoś mi ukradł, byłoby 28. Ale i tak całej foremki nie zrobiłem. Dwóch warstw przynajmniej, ale myślę, że 27 to jest bardzo dużo. Jest nas 4 dorosłe osoby. Jak łatwo policzyć, jeśli po 6 sztuk zjemy, to 6 razy 4 jest 24 i te 3 ostatnie zostają dla mnie. Także smacznego. No chyba nie będę pokazywał, jak się opieka krokietów, bo to chyba każdy wie. Maczamy w rozbełtanym jajku, w bułce wrzucamy na patelnię i popijamy barszczykiem. Także smacznych, smacznych krokietów życzę. Na razie.